No i jest ten trzeci skarb, pamiątka regionalna. Odkrywca Historii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów kropka p l zapraszają na film. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzień zaczynamy od porannej kawy, no i rozpalania w kominku, a w międzyczasie trwa analiza miejsca, w które dzisiaj pojedziemy na poszukiwania. A teraz z ziemi wyszło coś pięknego. Dzisiaj na tapecie mapa Karolewa, lasów Karolewie i właśnie tutaj będziemy się wybierać. Mamy tam stosowne pozwolenia. Natomiast korzystając z okazji, pokażę Wam, gdzie udało nam się znaleźć skarb monet krzyżackich. Nad tym oto nieistniejącym już jeziorem, na tym stoku wyszło z ziemi ponad dwieście monet krzyżackich, które możecie dzisiaj oglądać w muzeum w Olsztynie. Natomiast jeszcze doczytałem informację taką, że tutaj na wysokości Karolewa, gdzieś w jakimś nasypie kolejowym w dziewiętnastym wieku też był wykopany skarb monet, tylko braktetów, tych mniejszych nominałów. A my będziemy właśnie kręcić się w tych okolicach, licząc, że może nam się uda wykopać trzeci skarb. Bo czwarty tu jest koło mnie.
O, dziękuję, jaki ty kochany jesteś.
No i jest, tak, tak.
A o niej mówisz? Czy o niej?
Zobaczcie, my nic nie możemy normalnie popracować, bo zawsze gdzie tylko siadamy, to i są nasze pociechy. Buziak. Dzięki.
Łeta.
Sprzęt gotowy, tylko oczywiście wystąpił mały problem, bo niedoładowany jest sprzęt, ale wzięliśmy ze sobą stację i w przerwie sobie doładujemy cewkę i panel. Korzystając z okazji, zajechaliśmy w miejsce, gdzie został odkryty skarb monet krzyżackich. Zobaczcie, to tutaj na tym stokowym polu do byłego jeziora, gdzie teraz widzicie rozlewiska, dużo się tutaj działo. Oj, dużo się działo. Odbyły się również badania archeologiczne. Podczas badań archeologicznych został zrobiony wkop, który odkrył część fosy. Okazało się, że postawiony tam był dom, a wokół niej usypana była fosa. I cały ten skarb został zakopany w tym urobku wyrzuconym z ziemi, żeby stworzyć taką barierę ochronną. Upłynął jakiś czas, ktoś rozplantował tą ziemię, część tych monet wpadła do fosy, a część została rozciągnięta podczas prac polowych na polu. A o skarbie braktetów, które gdzieś tutaj zostały odnalezione przy nasypie kolejowym, dowiedziałem się z literatury fachowej. Przyjdzie czas, złożymy też tu odpowiednie dokumenty na te e, miejsce i będziemy próbować szukać pozostałości po tym skarbie.
Łyk czerwonego specyfiku i jesteśmy gotowi do działania.
No i jest pierwszy sygnał, który spowodował u mnie większą adrenalinę. Zobaczcie, część jakiegoś noża, prawdopodobnie ze złoceniem. Oczywiście nie jest to prawdziwe złoto, tylko emalia, która imituje złoto, ale jest to stara robota i, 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 i zaczęło się bardzo dobrze. O, hmm, hmm, oby tak dalej. Ewelina walczy z jakimś sygnałem. Mówi, że garnek. Może i garnek, zobaczcie. No, jakiś wielki. Zaraz zobaczymy, tylko się go dokopię. O, takie oto drobne, mosiężne elementy, które posiadają jakieś napisy. To jest chyba od lampy naftowej.
I to też?
Tak mi się wydaje.
I ma jakieś napisy, to producenta prawdopodobnie, tak?
Mhm, czyli ciekawsze znajdki.
E, Alliange Brenner.
Zaraz będzie większy kawałek.
Coś tam.
No to już takie wartościowe.
Powiedzmy.
Zobaczcie, zobaczcie, co tym razem wyskoczyło z ziemi. Stara lampa rowerowa. Ma tutaj jakąś sygnaturę. Trzeba będzie się do tego dobrać i doczytać. Zobaczyć, kto był wytwórcą tej lampy. Piękna pamiątka sprzed lat. A kawałeczek dalej wykopałem taki oto żeliwny przedmiot, który jest częścią maszyny do szycia Singer. I jest kolejny sygnał. To już też znacie i wiecie, że to jest aluminiowy kapsel po wodzie i oranżadzie. Oczywiście przedwojenny. Słuchajcie, kręcę się ciągle w jednym miejscu. No i są tego efekty. Jest tutaj taki totalny śmietnik, ale w tym śmietniku, zobaczcie, znalazłem już pierwszą monetę i obok niej jest kolejny sygnał. Mam nadzieję, że to też będzie krążek. I to, i to. Zobaczcie, co mam. dziesięć feningów. Wojenne dziesięć feningów z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. A tutaj, dosłownie tutaj jest kolejny sygnał. Zaraz zobaczymy, czy jest to samo. Niestety nie jest to moneta, jest to klamerka, ale z tego samego okresu. No i śmietnik oddaje to, co zostało do niego wyrzucone i jest kolejna moneta. Pięć wojennych feningów cynkowych.
Z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Często zadajecie nam pytania, w jaki sposób wybieramy miejsca do naszych poszukiwań. Tak jak widzieliście na początku filmu, główną bazą są stare mapy, analiza starych map. Mapy nam zawsze dużo mówią, pokazują, jak wyglądał dany teren wcześniej, czy stały tam zabudowania, a dzisiaj ich nie ma. Oczywiście w obecnych czasach są specjalne aplikacje stworzone do tego, żeby stare mapy nakładać na współczesne i wtedy widzimy już wszystko konkretnie, bez jakichś tam analiz. Natomiast mapa to podstawa.
Zawsze najfajniejsze miejscówki to te blisko domostw, czyli w miastach, na wsiach, czyli pola, lasy. Tam człowiek zawsze się kręcił i prawdopodobieństwo, że mógł coś zgubić.
Wybierając takie miejsca też sugerujemy się miejscami, gdzie są cieki wodne, bo człowiek od zawsze związany był z wodą. Przemieszczając się musiał spajać konie, czy też sam z niej korzystać, także zwracajcie na takie miejsca uwagę.
Bardzo dużo też grzebiemy w starych archiwaliach, żeby doszukiwać się ciekawych informacji na temat naszych pobliskich miejscowości.
Czasami, żeby mieć trochę szczęścia i coś ciekawego znaleźć, niestety nie pomogą te wszystkie informacje, które Wam udzieliliśmy. Najważniejsze to iść w teren i szukać. Czasami od tak po prostu znajduje się bardzo ciekawe pamiątki regionalne.
Kto szuka, zawsze znajdzie.
Prawda? Ewelina tam walczy z sygnałem, ale co jest, to jeszcze nie wiemy.
Ten twój propointer jest upośledzony.
<laughs> Nie wyzywaj go.
Gdzieś tu.
Kolejny świadek przeszłości. Taka oto mosiężna tarcza, prawdopodobnie od zegarka.
Już myślałam, że to coś ciekawego, bo tak pięknie biło. Mówię, jest.
Ale to jest ciekawe.
No jest, ale nie to, co bym chciała.
A teraz z ziemi wyszło coś pięknego. Już Wam pokazuję. Podpowiem, jest to obrączka i posiada nabity numer. Ale zanim Wam pokażę, to wcześniej Ewelina też znalazła podobną obrączkę. Zobaczcie, tylko jest, co jest?
Też z numerami i
To jest z numerami, ale jest rozdupcona.
rozdupcona.
A zobaczcie tą, co znalazłem ja.
O, złapała już sobie ostrość. Te cudeńko, a już myślałem, że to jest srebrna obrączka, a to prawdopodobnie jest obrączka, która była zakładana na nogę ptaka egzotycznego przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem. To wiem. O. A twój jaki ma numer?
Yy, osiem widzę.
Czy osiemdziesiąt cztery albo odwrotnie.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Coś tam jest. Ale cieszymy się. Stara podkowa.
Ale stara to podkowa oczywiście, nie ja.
No, no nie Ewelina. Natomiast zobaczcie. Ta podkowa też jest świadkiem minionej epoki. Ktoś na tym koniu jechał, tylko kto?
No to jest pytanie. I zgubił klamrę.
No i no do lasu, no to mógł w różnych celach y, jechać, natomiast ona została znaleziona na skraju drogi, także kuń się poślizgnął i wyskoczyła mu z kopyta podkowa. Dobrze gadam?
No już. Pleciesz trzy po trzy. Ktoś pewnie kitował na grzyby. <laughs>
Na kona może być, nie?
No.
Zrobiliśmy sobie małą przerwę na posiłek regeneracyjny.
Tak.
Dzisiaj na naszym stole gości swojska kiełbasa, no i oczywiście też bułki pszenne. Bułki pszenne, ciepłe, ponieważ lubi takie Ewelina.
Uwielbiam bułki białe. Nieważne, nie interesuje mnie wasze zdanie. Musi dla mnie być biała bułka. I koniec, kropka.
No, a do tego
Musztarda.
musztarda sarepska, najbardziej lubiana z musztard i tradycyjna. Czekamy, aż zagrzeje się woda, żeby pokroić kiełbasę i ją wrzucić do garnczka. Co tak wąchasz tą kiełbasę? Swojska, wiejska.
Nie ma tego mojego ulubionego zapachu.
A zobaczcie, jak tutaj już pyrkocze, jak to fajnie tam wszystko wygląda w tym garnczku.
Fajnie to się będzie jadło, a nie.
Jak tam sytuacja?
Tą zaznaczę, będzie moja.
<laughs> Z dziurkami.
Z dziurkami.
Dobra.
Jeszcze chwila i
Zobaczcie, Ewelina jaki ma sposób na kanapkę. Musztardę sobie e, smaruje na bułkę.
kiełbachę wpycham, zamykam. I smacznego. Voila.
O, jak to pachnie.
Lasem.
O, lasem. Albo ja taki głodny jestem.
No to już twoja godzina.
Mhm. Kiełbasa już zagrzana. O kurde felek.
No pięknie.
No, nieco pięknie. Przemyję w garku i będzie gites. No bo szkoda.
Woda gorąca.
Bo szkoda, bo głodny jestem. Z tej okazji też nagraliśmy roleczkę.
Mhm.
Możecie obejrzeć na Facebooku, jak to wszystko wygląda. Zapraszamy Was na nasze inne media społecznościowe. Nie tylko będziecie oglądać tam poszukiwania, ale też na przykład rolki z jedzenia, rolki z tak zwanych eksponatów perelowskich, bo jak wiecie zbieramy, no i wszystko co tam innego z humorem i na wesoło.
Pojedzone, no to dalej na poszukiwania. Ale muszę wam powiedzieć, że mamy końcówkę października i jest siedemnaście osiemnaście stopni, to w tych polarach dupka się poci. Także tylko podziękować, że aura nam sprzyja.
Gorąco, gorąco.
Dobra, działamy. No i jest kolejna ciekawsza znajdka. Zobaczcie. Taki niepozorny element z monogramem i z nabitym numerem był przypięty do krowiego ucha. Krowi kolczyk, identyfikator z nadanym numerem.
I z koroną.
No, po niemieckie, panie.
Ciekawe, ciekawe.
No.
Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem.
Nie, no nieraz na polach trafialiśmy, nie?
Ale nie pamiętam, ale nie takie.
No w podobnej formie, one były różne na przestrzeni lat. Zmieniały się, co? Zmieniały się, trzeba było tylko dojść do informacji, co to za logo, owieńczone koroną. Natomiast sam siebie kolczyk no w takiej formie wyglądał, prawda?
Może to była krowa królowa.
Na imię miała bestia.
Tak.
Natomiast koło tej obrączki leżała taka plomba ołowiana. A z drugiej strony wygląda tak, jakieś inicjały. Ciekawostka. I tu właśnie jest w tym wszystkim najlepsze, że jak coś znajdziemy, nie zawsze wiemy, co to jest i to nas skłania do tego, żeby sięgnąć do literatury, pogrzebać, zobaczyć, czy dany przedmiot można przypisać do jakiegoś ogólnego wydarzenia, do produktu krajowego, czy też jakiegoś regionalnego. Także tym też poszukiwania mają swój duży atut. Samodokształcanie. Ewelina zaszalała. Taki oto mały gwozdek wykopała rureczkę.
No i tam taki mały.
Oj tam.
Ciekawe, czy do auta się zmieści.
No na pewno. I mamy kolejne sygnały. Jest tu ich naprawdę sporo. Zobaczcie. A to jest kolejny element od zegara. No i jest kolejny kolczyk. Czyli widać, że się tutaj krowa rozbrajała w tym miejscu.
I to nie jedna.
To jeszcze stanika i majtek brak. A tak na poważnie, zobaczcie, kolejny, kolejny historyczny akcent sprzed wielu lat. Może kolejna będzie, co? Następna. Stawiajcie, co to może być. Jakieś ma zdobienia, taki jakiś ala czopuch.
Jakby było coś wkręcane.
Ty, a może to jest od tego? E, no, część żelandora jakiegoś.
Myślisz?
No, no jest to to część, bo zobacz.
Taki mały? A ty, kręci się jeszcze.
No,
O, taka ładna ciekawostka.
no tak. No, a może wy wiecie, to nam podpowiecie.
A ty na co stawiasz, że co to może być?
Że to ja znalazłam, pamiętajcie.
No. Nie no, rewelacja. Wow, pani.
Nie wiem, przez chwilę pomyślałam, że to może być od lampy naftowej, no ale bardzo szybko się zorientowałam, że jednak nie.
Śmieci pełno, a skarbu trzeciego ni widu, ni słychu.
Znajdziemy, znajdziemy, tylko potrzeba czasu.
<laughs> Ale teraz mam petardę. I to regionalną. Już wam się chwalę. Zobaczcie, to jest psi identyfikator. Jest Rosenberg i rok tysiąc dziewięćset trzydziesty. Także cieszę się niesamowicie. Jeszcze tylko zostanie oczyszczenie tego. Ewelina dokopuje swój sygnał, a ja już się jej tutaj chwalę swoim rodzynkiem. A twój rodzyn...
Eee, tam.
No co tam?
Muchozol ekstra.
<laughs> Na kumary, ale tutaj to jest petarda.
Poka, poka.
No, zobacz. Za chwilę to...
O, gwizdać umiem. Pani umiem gwizdać.
Nie.
E, Kreis Rosenberg, tysiąc dziewięćset trzydziesty. Psi identyfikator.
Identyfikator. Ewelina dzisiaj na poszukiwania zabrała naszą firmową bluzę, ale zobaczcie, jak ładnie wyhaftowane logo odkrywca historii i nie ma dalej. E, oczywiście ja spindoliłem tą bluzę, jak haftowałem, a nie widziała, którą bierze.
No właśnie.
Odrzut, odrzut wzięłaś fabryczny.
A ja ją lubię. No sobie nie poradzę. Chcesz obrączkę?
A dzięki. I kolejna znajdka. No i przeczyściłem ten identyfikator. Muszę wam powiedzieć, że jest w bardzo ładnym stanie. Tutaj w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku biegał sobie po tym placu piesek i z jakichś przyczyn zaczepił gdzieś o kawał drzewa, no i zgubił tą oto informację podatkową, że jego właściciel uiścił za niego opłatę w pobliskim urzędzie. A jak wygląda, to już wam pokazuję. No i jest ten trzeci skarb, pamiątka regionalna. Zobaczcie, jak to, jak ta blaszka zachowała się. Tutaj góra jest metalowa, stąd też skorodowana troszkę, natomiast druga strona też widać dokładnie numer ewidencyjny tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć i facjata pieska. A zaraz zobaczymy, co kopnie Ewelina.
Złom. Prawie że na oko odgarnęłam tylko liście i hyc, wyskoczyło takie oto coś. To było od zamka, od drzwi.
Tak, okucie.
Wchodził tutaj kluczyk do dziurki.
Ciekawe, kto wkładał tam klucz.
Na pewno jakiś człowiek.
Na pewno.
Właściciel tego domu.
O, już wam mówię, dlaczego tak wzdycham. Przez chwilę myślałem, że mam złoto. Złotą biżuterię, złotą broszę. Ale tylko myślałem, ale zobaczcie, czy dużo się nie pomyliłem. Odsłoniło to mi się w ziemi, zobaczcie, zazłociło. Przecieram, przecieram, odwracam, a to niestety to nie to, co myślałem.
Czyli co?
Czyli co? Zobacz, co się przed chwilą u mnie ze mną działo. Mało co tutaj nie zeszłem. No zobacz z tej strony, no od, odsłoniłem co?
O, ale jakie ładne.
Nie pomyślałbyś, że złoto?
No i są jakieś zdobienia, widzisz to? Czy tego nie widzisz?
Yy, no nie, no widzę zdobienia, ale nie wiem. Ale to nie jest na pewno złoto.
Hmm. Pomyślimy, może się coś wydrapie tutaj. A ja nie wiem. Coś od czegoś. Coś dzisiaj się ten złom nie trzyma.
No i zobaczymy, co to jest. Coś poważnego.
Tak, bardzo poważnego. Normalnie w szoku jestem.
A w moim dołeczku pokazał się naparsteczek. No i nadszedł ten czas, że niestety trzeba zakończyć poszukiwania, no bo po prostu zrobiło się ciemno i zabrakło dnia.
Robi się ciemno.
Do domu jeszcze zjemy jakiś obiad, no i zrobimy podsumowanie dzisiejszego wyjazdu. No i oczywiście podsumowanie możliwości znalezienia trzeciego skarbu w naszych okolicach. Czy to jest realne, czy nie.
Możliwość zawsze jest, nie?
No, no ba.
Zmęczeni, ale szczęśliwi, pomimo to, że nie udało nam się znaleźć tego trzeciego skarbu, ale jesteśmy bardzo blisko.
Jesteśmy blisko. E, nawiązując jeszcze do sytuacji z tym skarbem, e, w Skarbcu Suskim, wydawanym przez nasze stowarzyszenie, jest obszerny artykuł. Jeżeli chcielibyście e, poczytać, dowiedzieć się więcej e, o tym, jakie występowały monety, jakie odmiany, co tam się działo, e, zajrzyjcie do Skarbca Suskiego. Warto e, doczytać i warto mm, nabywać też wiedzę o tym, co się dzieje w różnych rejonach naszego kraju. Ja miałem możliwość uczestniczenia w tych badaniach archeologicznych. Miałem możliwość wspólnie z członkami stowarzyszenia Towarzystwo Miłośników Ziemi Suskiej odnaleźć ten skarb. Nawet przygotowując się do tego materiału, trafiłem na archiwalne zdjęcia, które mogliście oglądać, ale też mam jedno pamiątkowe zdjęcie z Arturem Trącikiem, z saperem, który wtedy też na zaproszenie archeologa brał udział w wykopaliskach. Zdjęcie możecie zobaczyć tutaj, tylko się nie śmiejcie ze mnie, że ważyłem sto dziesięć kilo. Natomiast fajnie się wraca myślami do takich chwil, wspomina takie sytuacje.
My się będziemy kręcić dalej w tych okolicach, ponieważ to jezioro, o którym wcześniej wspominałem, gdzie został znaleziony jeden skarb, czy literatura podaje o drugim skarbie, leży, czy usytuowany był stary szlak handlowy i jest duże prawdopodobieństwo, że taką niespodziankę w postaci depozytu uda nam się znaleźć. Na pewno się nie poddajemy, będziemy próbować naszych sił, będziemy poszerzać jakby miejsca do poszukiwań. Nóż widelec, wyjdzie skarb.
Kto nie poszukuje, ten nie znajduje.
Tak jest. No i wracając jeszcze do tego, do tytułu naszego filmu, jak przygotowywać się do poszukiwań, jakie miejsca wybierać. Pamiętajcie, czytajcie wszystko o swoim regionie, czytajcie historię ogólnokrajową, dowiadujcie się od nawet i starszych osób, bo czasami potrafią naprowadzić na coś, co potem jest czymś wielkim. Pamiętają różne sytuacje związane z, z jakimś wydarzeniem. Coraz mniej tych osób jest, tym bardziej warto zadbać o to, spisywać te informacje, żeby to nigdzie gdzieś tam nie zostało zatracone. Determinacja, cierpliwość, no i oczywiście e, pamiętajcie, kopcie każdy sygnał, e, delektujcie się tym, co was otacza, e, kochajcie historię tak jak my. Od tym akcentem będziemy kończyć nasz odcinek.
Nasz odcinek.
Zajrzyjcie jeszcze na nasze fanpage, wbijajcie na Face'a, na Insta czy na TikToka. Tam e, znajdziecie też sporo materiałów związanych z naszą działalnością, z poszukiwaniami i nie tylko. Serdecznie Was pozdrawiamy, Wasze rodziny i cieplutko ściskamy. Do następnego, trzymajcie się.
Pa!
Odkrywca Historii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy w w w kropka odkrywca historii kropka com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty zero procent paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu.
I Ewelinka.